Dziesiąta, sobota, gdzieś na Śląsku. Zaczynamy Prawie.PRO Tour. Przede mną trasa do Bydgoszczy, gdzie spotykamy się na miejscu. Prawie.PRO Tour to jest taka seria naszych wspólnych ustawek w różnych miastach Polski, być może w większości województw. Prawie.PRO Tour to chyba też jedyna forma, w jakiej mogę wam podziękować za to wszystko. Dotarłeś do celu. <laughs> Akurat się rozpadało.
Deszczowa inauguracja ma miejsce w salonie rowerowym moich dobrych przyjaciół na Fordońskiej. Prawie.PRO Tour to taka mm, coroczna seria spotkań, które organizuję jako forma podziękowania wam za to, że jesteście i też bardzo mi pomagacie. Do tej pory nasz Prawie.PRO peleton zawitał na północy, południu, Kujawach, Mazowszu, w centrum. Byli z nami prosi, amatorzy, seniorzy, juniorzy, dziewczyny, faceci, sprinterzy, turyści, inżynierzy, elektrycy, grubi, chudzi, kulturyści, menadżerowie, pracownicy ochrony, konie, no i jeden baran. To, co nas tutaj łączy, to przede wszystkim wspólne wartości, wspólne podejście do sportu. Każdy z nas jest wyjątkowym sportowcem, dla którego to, co tutaj robimy, stanowi oderwanie od codzienności. Tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o jazdę na rowerze. To jest sposób na odreagowanie, zarażanie się uśmiechem, nabieranie dystansu, a to wszystko bez napinania się, próby pokazywania sił czy pozycjonowania ze względu na klasę sprzętu, doświadczenie, wygląd albo ubiór. Na tym polega wyjątkowość tego, tego peletonu, a moim marzeniem jest, aby on w końcu zawitał w każdym regionie Polski.
pięćdziesiąt jeden kilometrów. Łukasz i ja prowadzimy grupę i mamy odpaloną trasę w nawigacji i ten podjazd, który miał być na w Trzęsaczu, będzie na deser i będzie tylko zjazd. A na zjeździe? Na zjeździe tylko, żeby nie było powyżej sześćdziesięciu, nie? Bo tam jest znak, tam jest ograniczenie do pięćdziesięciu, nie? I fotoradar.
Nowym punktem na mapie jest Bydgoszcz, która dzisiaj niestety kojarzy nam się z wodą w butach.
Specjalnie pranie zrobiłem na dzisiaj. Niepotrzebnie.
Ale to i tak nie przeszkadzało nam w zrobieniu razem pięćdziesięciu kilometrów, śmiejąc się i poznając nowe twarze. Zła pogoda wcale aż tak bardzo nie przeszkadza w rejestrowaniu pozytywnych wspomnień w naszych głowach i na kartach pamięci. Przy okazji wielkie podziękowania dla Przemka, Artura i Łukasza za super ujęcia naszego peletonu, który zatoczył piękne koło przez Myślęcinek, Borówno, Trzęsacz z afterparty w bydgoskim salonie Gianta. Każde takie spotkanie to niesamowite ładowanie akumulatorów i możliwość poznawania naprawdę wyjątkowych ludzi i nie ma tutaj ani grama kurtuazji z mojej strony, czy też sztucznego wazeliniarstwa.
Podobnie zresztą było nazajutrz w Warszawie w niedzielę, choć nieco się jeszcze wahałem. Robert i Oskar przekonali mnie do tego, żeby pojawić się na organizowanym przez Karola i Coffee Rider Cappuccino Ride. Na miejscu byli jego fani, kawa, ciasto marchewkowe i długo wyczekiwane przeze mnie słońce, chociaż nie tylko przeze mnie. Razem z nami w podróż zabrał się także wóz serwisowy B H, który zabezpieczał nasze tyły. Zrobiliśmy bardzo spokojne sześćdziesiąt kilometrów. Mimo że troszkę zmordowany podróżowaniem, to absolutnie nie żałuję, że się tutaj także pojawiłem. Tym bardziej, że to dopiero początek naszej podróży w ramach Prawie Pro Touru. Na prawie kropka pro ukośnik tour znajdziecie na bieżąco aktualizowany kalendarz. W nim także nowy cykl spotkań dla absolutnie początkujących, albo dla tych, którzy boją się bycia ocenianym, albo tego, że nie dadzą rady w peletonie. Prawie Pro Tour to dla wielu pierwsza wspólna jazda w życiu, mnóstwo nowych doświadczeń. Taki też jest cel naszej wspólnej podróży. To oswajanie się, to dodatkowy zastrzyk motywacji, poznawanie nowych ludzi i niekiedy cel sam w sobie. Jestem szczęśliwy, że możemy to razem robić.